Witam Państwa serdecznie w pierwszym spotkaniu z cyklu Kino mówi Filmy Świata. Powodem naszych listopadowych spotkań jest rozpoczynający się już 1 grudnia po raz siódmy festiwal Filmy Świata, Ale Kino Plus. Na tym właśnie festiwalu pokazywany był film Nie bój się Bi, na który dzisiaj zapraszamy. A moim gościem jest pan Janusz Wróblewski, krytyk filmowy z tygodnika Polityka. I zdecydowaliśmy się rozmawiać tylko z krytykiem filmowym, dlatego że ja mam przynajmniej takie wrażenie, że Nie bój się Bi to film, który nie wymaga opowiadania zbyt długo o kontekstach kulturowych, że mamy do czynienia jednak z filmem niesłychanie uniwersalnym, który sprawdza się w dowolnej szerokości i długości geograficznej.
Dzień dobry. No tak, jeśli potraktujemy hasło globalizm jako promocję tego, co lokalne i wpisywanie tego do krwioobiegu kulturowego na świecie, to na pewno ten film idealnie pasuje, bo on wykorzystuje ten kontekst wietnamski, wykorzystuje sytuację społeczną w tym kraju do tego, aby opowiadać o sytuacji egzystencjalnej bardzo nowoczesnym językiem, który ja bardzo lubię osobiście w kinie i który nazywam na swój własny użytek takim neoneoralizmem. To jest rodzaj opowieści, w której każda sekwencja jest pomyślana jako jednocześnie realistyczna, a z drugiej strony symboliczna, gdzie każdy szczegół coś znaczy. Oglądanie takiego filmu wymaga bardzo dużej uwagi, koncentracji, ponieważ ominięcie jednej sklejki, jednego ujęcia powoduje kompletne niezrozumienie tego, co się później dzieje. Dam przykład, w tym filmie pojawia się jedna dosłownie 2- czy 3-sekundowa sekwencja małego nastoletniego chłopca, który płacze gdzieś tam w kącie. I to jest cała jakby treść tej historii. My dopiero jako widzowie musimy sobie dopowiedzieć, dlaczego ta sekwencja jest w tym momencie, co ona właściwie znaczy, jaką sytuację ona nam opisuje. To jest mówienie obrazami. Ten film operuje językiem wizualnym, a nie werbalnym. To jest ta ogromna różnica, jaka nastąpiła dzisiaj w kinie nowoczesnym w sposobie opowiadania. Bo ten film, który obejrzymy za chwilę, można porównać do dzieła bergmanowskiego. On ma naprawdę taką głębię i o takiej skali egzystencji opowiada. Tylko tak jak Bergman opowiadał to wszystko za pomocą słów, a obraz był u niego dodatkiem, oczywiście mówię w uproszczeniu, tak tutaj jest odwrotnie. Obraz mówi wszystko, słów prawie w ogóle nie ma.
Czy zgodzi się pan z tym, że to jest też ten rodzaj kina, w którym pozornie się niewiele dzieje właściwie? Mamy jednak takie poczucie pewnej melancholijnej monotonii, ale w tym pozornym nic nie dzianiu się jednak aż kipi, bo...
Tak właśnie się dzieje. Znaczy, rzeczywiście trzeba <clears throat> umieć te obrazy odczytywać i to jest uniwersalny sposób opowiadania właściwie dzisiaj już można powiedzieć w tym kinie artystycznym na całym świecie, bo tak mówi i Apichatpong Weerasethakul, i tak opowiada Tsai Ming-liang, i tak opowiada Kaplanoglu, reżyser z Turcji, a także młodzi reżyserzy europejscy, choćby obecnie greccy. Ten sposób mówienia dzisiaj oznacza rzeczywiście jakby przekroczenie pewnej granicy wtajemniczenia. I wydaje mi się, że w tym przypadku, w tego filmu, mamy do czynienia no, nieomalże z dziełem doskonałym, ponieważ każda z tych opisanych sytuacji jest podporządkowana opowieści o degrengoladzie i rozpadzie relacji rodzinnych. To jest właściwie główny temat tego filmu. Wszystkie sekwencje, które obejrzymy, właściwie pokazują podwójność istnienia egzystencjalnego. Z jednej strony mamy na przykład bohaterkę ciotkę, która jest wspaniale prosperującą nauczycielką. Z drugiej strony prowadzi życie prostytutki, która wynajmuje na telefon swojego kochanka. Z trzeciej strony podkochuje się w nastoletnim chłopcu, którego podgląda gdzieś tam w trzcinie. I te trzy jakby żywoty równoległe, które ona prowadzi, pokazuje nam stan emocji, stan rozpadu więzi, stan schizofrenii tej kobiety, która jest niespełniona, która nie potrafi jakby ułożyć sobie życia. Tak jest z każdą postacią w tym filmie.
Właśnie, wspomniał pan, panie Januszu, o tym braku spełnienia i myślę, że też, że ten film otrzymał nagrodę i reżyserów, i krytyków na festiwalu w Cannes, to też wynika z tego, że ten brak spełnienia jest niesłychanie uniwersalny. To znaczy, że niezależnie od tego, czy mówimy o jednak patriarchalnej kulturze wietnamskiej, czy w ogóle azjatyckiej, czy mówimy o rozwiązłej już kulturze Zachodu, to to, że nie możemy się spełnić, że nie możemy doznać tego pełnego spełnienia na planie i fizycznym, i też psychologicznym, czy w ogóle metafizycznym, jest dosyć uniwersalne, prawda?
Tak, tak, to jest właśnie o tym film. To znaczy on bierze temat no właśnie relacji rodzinnych, ale łączy to Z bardzo takimi podstawowymi, uniwersalnymi sprawami, jak śmierć, jak seks, jak doświadczenie dorosłości. Przecież bohaterem tego filmu jest małe dziecko, które jest absolutnie nieświadome tej wielkiej tragedii, którą jakby fundują mu dorośli
No właśnie. Mm. Która dookoła niego rozgrywa się gdzieś w tle.
i która się... Tak, on tylko dostaje sygnały z tej rzeczywistości w postaci jakiegoś faceta wytatuowanego, którego widzi, którego się boi, czy jakichś umazanych w błocie ludzi, których też się boi. To jest ta tajemnica widziana z punktu widzenia młodego człowieka, właściwie dziecka, który dostaje właśnie ten sygnał, co cię czeka? Czeka cię to, że nic nie zrozumiesz i czeka cię coś, co jest przerażeniem, znaczy co wzbudzi w tobie przerażenie. My jako widzowie dorośli,
I stąd tytuł Nie bój się Bi, bo to jest...
no on jest ironiczny, on jest ironiczny.
On jest ironiczny, ale to jest też trochę taki tytuł Nie bój się życia, tak? Czy nie przeraża cię to, że życie tak wygląda, tak?
No to jest paradoks, znaczy on oczywiście nie może o tym wiedzieć, jak to życie wygląda, bo jest jeszcze na to za młody, natomiast widzowie i ludzie świadomi, którzy ten film obejrzą, doskonale wyczują, na czym polega groza tego świata, bo właśnie o tej grozie ten film opowiada. Tam się nic nie układa. Tam się seks i orgazm łączy z konaniem człowieka, ze śmiercią. Tak jest to zmontowane w tym filmie, wspaniale zresztą, że właśnie ostatni jakby oddech pary, która współżyje ze sobą, jest na wybrzmieniu konającego człowieka na łożu śmierci. A co to znaczy? A to znaczy, że seksualne spełnienie jest jakby odwrotnością, czy też jakby dopełnieniem tego seksualnego aktu jest akt zgonu, jest umieranie. Czyli śmierć jest, znaczy miłość jest podszyta śmiercią, to jest niby nic nowego, ale w tym filmie jest to pokazane doskonale.
Mm.
Jest to pokazane w sposób brutalny, a jednocześnie bardzo dosadny.
No tak.
I młody chłopak, który nie widzi tego, wkracza w to życie, które będzie mu oferowało takie sytuacje. Tam w tym filmie nikt nie jest ani spełniony, ani szczęśliwy, ani seksualnie, ani duchowo, ani rodzinnie.
Mm.
To jest wielki jakby nihilizm podniesiony tutaj jakby do rangi sztuki, tak jak u Becketta.
Mm. Ale też to zderzenie, połączenie Erosa i Thanatosa, które jest dosyć też klasycznym motywem w ogóle kultury europejskiej, gdyby to był tylko brutalny film, dekadencki, brudny, czyli film właśnie bez dziecka, to byłoby to coś zupełnie innego. Trochę ta perspektywa dziecka powoduje to, że w ogóle jesteśmy w stanie to oglądać w gruncie rzeczy. I ciekawi mnie, panie Januszu, to ten motyw dziecka pojawiał się już i w kinie irańskim przecież, gdzie wręcz często był ten świat obserwowany przez dzieci. Co jakby reżyserowi czy twórcy daje takie właśnie ustawienie narracji z poziomu dziecka?
To jest bardzo częsty chwyt stosowany no nie tylko w tej kulturze <laughs> azjatyckiej, tylko w ogóle również jakby w literaturze. To jest wspaniały punkt wyjścia do tego, aby opowiedzieć o tym, jak zmienia się nasza wrażliwość, jak czym jest w ogóle życie, ponieważ tak naprawdę dowiadujemy się o tym, czym jest życie w momencie, kiedy zaczynamy dorastać, kiedy dojrzewa w nas świadomość. I narodziny świadomości są zawsze tematem wdzięcznym do opowieści. Akurat w Iranie to jest tak, że ta kultura nie pozwala bardzo często opowiadać w sposób dosłowny o tym, co się tam dzieje, co się przeżywa. W związku z tym dziecko, pokazywanie świata z perspektywy dziecka jest takim zabiegiem ezopowym. Mówimy o tym, co się dzieje w tym malutkim świecie dziecka, a tak naprawdę symbolicznie przekształcamy sobie to na świat dorosłych. Ale tak jest głównie tam i oczywiście w takich kulturach, które są poddane reżimowi cenzorskiemu. Natomiast tutaj mamy do czynienia zupełnie z innym doświadczeniem, doświadczeniem mówienia właśnie wprost o tym zderzeniu naiwności, niewinności, dojrzewania młodego człowieka, który jest jakby no, takim poetą, bo on się przecież zachwyca liśćmi, zachwyca się pięknem natury.
Tak.
To jest jakby potencjalnie człowiek niesłychanie wrażliwy. A z drugiej strony obserwujemy ten cios bokserski, nokautujący, który mu oferuje rzeczywistość.
Rzeczywistości.
I to jest wspaniałe w tym filmie.
Z problemami kina irańskiego i też z problemem metafory w opisywaniu reżimu z kolei ajatollahów się spotkamy z tym problemem, rozmawiając za tydzień przy okazji filmu Myśliwy. Natomiast w wypadku Nie bój się Bi, ten uniwersalizm jest też chyba istotny w takim kontekście produkcyjnym czysto, dlatego że to jest film, który otrzymał nagrody w Cannes, a został wyprodukowany przy pomocy takiego globalnego funduszu związanego z festiwalem z kolei w Berlinie, prawda? Czy to jest tak, że nasza kultura zachodnia zaczyna już specjalnie produkować te filmy egzotyczne trochę za własne pieniądze, żeby się pożywić?
Znaczy tutaj mamy do czynienia z dwoma problemami. Po pierwsze z tym, że przemysł filmowy w Wietnamie właściwie nie istnieje. On jest w absolutnie szczątkowej postaci i wszyscy twórcy, którzy tam funkcjonują, albo wyjeżdżają na zachód, tak jak Tran Anh Hu, wybitny wietnamski reżyser, robi filmy we Francji, na świecie. W tej chwili przecież zrobił właściwie superprodukcję z amerykańskimi aktorami. Albo, tak jak tutaj mamy do czynienia w tym przypadku, są wspierani przez zachodnie fundusze, zachodnie festiwale. Nie tylko Berlin tak to robi, ale również na przykład Rotterdam, również Locarno. To są miejsca, które stawiają na bardzo utalentowanych młodych twórców, niczego im nie narzucając, nie narzucając im, broń Boże, tej zachodniej perspektywy. Tak zresztą dzięki takim właśnie funduszom również mógł robić swoje filmy Apichatpong Weerasethakul, który zdobył później Złotą Palmę w Cannes. To jest dłoń wyciągnięta pomocna ze strony Europy, czy też ze strony jakby kapitału międzynarodowego, aby te najbardziej utalentowane nazwiska wyłapywać i czerpać z nich nie to, co jest w kulturze Zachodu, tylko to, co jest właśnie lokalne, Ale opowiedziana w sposób niesłychanie nowoczesny i niesłychanie intrygujący dla nas.
To właśnie, bo panie Januszu, ja nie wierzę jednak w filantropijność kultury zachodniej.
To nie jest filantropia. To oni nie robią tego dlatego, żeby pomóc, tylko dlatego, żeby również na tym zarobić. To nie jest tak, że biznes filmowy to jest tylko strata pieniędzy. Oni oczywiście sobie te pieniądze odzyskają, ale to w bardzo prosty sposób, bo pokażą ten film na kilkunastu festiwalach, bo ten film zdobędzie nagrody, bo później go kupi telewizja, więc tutaj jakby kwestia przepływu pieniędzy jest gwarantowana. To są naprawdę filmy robione za psie pieniądze, byśmy powiedzieli, przy minimalnych budżetach, ale klasa tych filmów, jakość ich gwarantuje to, że będzie się o nim mówiło, że się jakby można przy tych filmach jakby czegoś nauczyć i to jest bardzo połączony, sensowny system.
Tylko że ja mam jednak taką obawę, że to, że w tym są pieniądze zachodnie, też jednak powoduje pewną uniwersalność, nawet jeżeli ta presja jest niewyrażona wprost, ona gdzieś tam podskórnie istnieje, ale wydaje mi się, że na zakończenie naszej rozmowy powinniśmy być może jeszcze na chwilę wrócić do kwestii zmysłowości, żeby trochę naszym widzom zaproponować właśnie sposób oglądania tego filmu. Właśnie, czy jakby oglądając go powinniśmy co, uśpić intelekt, a obudzić postrzeganie zmysłowe?
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Znaczy
Takie otwarcie się na obrazy, na zmysły?
ja myślę, że problem z odbiorem tego filmu jest taki, że można go obejrzeć właśnie zmysłowo, impresyjnie, tak jak po prostu te obrazy płyną i się zapytać, kurczę, o co chodzi. Czyli jakby bezrefleksyjnie. To jest moim zdaniem błąd, dlatego że ten film wymaga przełożenia obrazów na język słów i ten proces ma się odbyć u widza po filmie. Znaczy najpierw musimy wchłonąć ten film w siebie, zrozumieć relacje międzyludzkie, które tam zachodzą, jakby wejść w rytm tego filmu i zastanowić się później, o jakim świecie ten film nam opowiada. On wymaga później przetransponowania obrazów na język słów, bez czego ten film staje się niezrozumiały. I ten proces musi każdy widz, świadomy widz odbyć. Dlatego, że bez nazwania tego, o co tam chodzi, trudno będzie docenić wartość tego filmu. I dopiero wtedy, kiedy się jakby w pełni pojmie sposób opowiadania tego filmu, kiedy się zrozumie narrację, kiedy się zrozumie sytuację bohaterów, o jakiej tam się opowiada, wtedy się doceni jakby mądrość i precyzję konstrukcji choćby scenariusza, choćby tego, o jakich sprawach ten film śmie nam tutaj opowiadać. To są, proszę się nie przerażać, że to są egzotyczne twarze, ale tak jak mówię, poziom refleksji jest bergmanowski, absolutnie.
Mhm. Poza tym też niech Państwo zwrócą uwagę oczywiście z jednej strony na lód, kwestia metafory związanej z lodem i zamrażania w nim różnych rzeczy. Niech Państwo też zwrócą uwagę na to, że Hanoi wietnamskie staje się tutaj uniwersalną metropolią. Jest to po prostu wielkie miasto, w którym się gubimy i zapraszamy wobec tego na Nie bój się Bi, niech Państwo się nie boją, a za tydzień z kolei spotkanie z myśliwym filmem irańskim. Teraz Wietnam, Nie bój się Bi. Dziękuję.
Dziękuję.